Jako że pierwszym działem wśród tych wszystkich trudnych dwunastu działów są liczby rzeczywiste, to skupmy się na chwilę na podstawie programowej tym, co od nas będą wymagać, a piszą tam coś takiego jak uczeń wykonuje działania, dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie. I gdybyśmy na tym skończyli, byłoby całkiem nieźle. Potęgowanie, pierwiastkowanie, logarytmowanie w zbiorze liczb rzeczywistych. No i tutaj jest gorzej, ale te wzory wszystkie mamy w kartach, więc tutaj damy radę ogarnąć. Przeprowadza proste dowody dotyczące podzielności liczb całkowitych i reszt z dzielenia. Na przykład dowód podzielności przez dwadzieścia cztery iloczynu czterech kolejnych liczb naturalnych. Czyli w praktyce sprowadza się to do tego, że mamy n, n plus jeden, n plus dwa i n plus trzy i musimy udowodnić, że iloczyn tych czterech kolejnych liczb jest podzielny przez dwadzieścia cztery. To nie jest aż tak ciężkie. Stosuje własności pierwiastków dowolnego stopnia, w tym pierwiastków stopnia nieparzystego z liczb ujemnych. No bo wiadomo, pierwiastków parzystego stopnia z liczb ujemnych to my nie mamy. Stosuje związek pierwiastkowania z potęgowaniem oraz prawa działań na potęgach i pierwiastkach. To akurat nas nie zaskakuje. Stosuje monotoniczność potęgowania, w szczególności własności. Mamy je tutaj wypisane, ale tak na nasze przetłumaczmy, czyli zapisałem Wam przykład. dwa do setnej jest mniejsze od dwa do sto pierwszej. Dlaczego tak jest? No bo jeżeli podnosimy sobie jakąś liczbę do setnej i tą samą liczbę do sto pierwszej, no to wiadomo, że jeżeli do sto pierwszej podnosimy, no to będzie więcej. Dokładnie przeciwnie jest, jeżeli chodzi o ułamki, czyli jeżeli mamy jedną drugą do setnej, to to będzie większe niż jedna druga do sto pierwszej. Te własności powinniśmy znać i umieć je wykorzystywać. Posługuje się pojęciem przedziału liczbowego, stosuje interpretację geometryczną i algebraiczną wartości bezwzględnej, rozwiązując równania typu x plus cztery równa się pięć. Nie mamy nierówności z wartością bezwzględną, więc tutaj całkiem spoko. Wykorzystuje własności potęgowania i pierwiastkowania w sytuacjach praktycznych i mamy zyski z lokat i kosztów kredytów. To jest ten wzór na K N, czyli mamy kapitał po n latach i musimy policzyć, ile to wszystko będzie wynosić. Stosuje związek logarytmowania z potęgowaniem, posługuje się wzorami na logarytm iloczynu, ilorazu i logarytm potęgi, czyli te wszystkie wzory, które mamy w kartach, więc nie jest wcale tak źle. Jutro pierwsze zadanie, jeżeli chciałbyś uzyskać taki P D F z tymi y, wszystkimi wzorami i podstawą programową, to napisz w komentarzu P D F, chętnie Ci go udostępnię i mam nadzieję, że widzimy się już jutro.